Mamy trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego rok. Sezon wystartował, jak widać. W zeszłym roku był to pierwszego grudnia, dwa lata temu dwudziestego siódmego listopada. Czyli jest normalnie, jest normalnie, jest fajnie. Eee, słuchajcie, jak widać, warunki już fajne i z każdym dniem będą lepsze. Także ci, co będą na opening ski, na Sylwestra, później na ferie, czy to po polskiej stronie, czy po czeskiej, będziecie mieć fantastyczne warunki. Zresztą sami zobaczcie, naprawdę yy, tego śniegu już jest yy, sporo. Słuchajcie, sezon zaczynamy. Znajdujemy się w Sudetach Środkowych na czeskiej Czarnej Górze. A, chcę powiedzieć jedną rzecz. W naszej stacji narciarskiej, kawałeczek drogi stąd, w Jugów Park, już śnieżymy i lada chwila będziemy startować. Także wszyscy narciarze, jest dobrze, zaczynamy sezon.
To co? Tyle. Idę szusować. Cześć.
Słuchajcie, nowa skimapa. Zaczyna się na Śnieżce. Później mamy Pec pod Śnieżką. Idziemy w dół do Czarnego Dołu. Jańskie Łaźnie, a jeszcze pomiędzy Wielka Łupa. Także słuchajcie, to wszystko na jeden karnet w tym sezonie.